Ciężko, bo ciężko, ale idąc teraz się napić czegoś, znalazłem taki piękny telefon w trawie i przy tej okazji.
A, telefon nie pokazujemy jaki. Jeżeli ktoś zgubił telefon, to podchodzi do mnie, mówi, jaki to jest model, jaką ma tapetę, wtedy ja go oddam.
Ale oklaski dla brata Krzysztofa.
Brawo, brawo. Brawo, brawo, brawo. Telefon w trawie.
Dyplomiku nie będziemy wypisywać, a to było szlachetne.
Czy już jesteśmy gotowi na większą gwiazdę?
Rozejrzymy się, zobaczymy.
Chyba tak.
Nie wszyscy naraz. Zabraknie sceny.
Ale musimy mieć ogromne oklaski teraz. Brawa, słuchajcie, żeby wywołać te gwiazdy.
No oklaski, nie pis.
A mocniej, ja muszę, brawa muszą słyszeć. Ja zapytam już ochrony, czy są gotowi. O, proszę. Jesteście gotowi? Ja, ale nie słyszę, muszą was słyszeć.
Cienko.
To teraz wszyscy krzyczymy.
Jeszcze na zupę trzeba.
Perełki!
Perełki!
Perełki! Głośniej! Perełki! Perełki! Jeszcze głośniej! A teraz tak, krzyczycie teraz. Kochani! No, już! No, no jeszcze raz. Kochani!
Kochani! Kochani!
Dobra, dobra, a teraz najprzystojniejsi jeszcze. <laughs> No to jesteśmy my, słuchajcie, ja i Jakub. <laughs> Brawo, brawo.
Ale tu ekipa zgrzana. Wszyscy krzyczą.
Słuchajcie, ułożyliśmy specjalnie dla was.
Nie wiedzieliście.
<laughs> Ułożyliśmy specjalnie dla was piosenkę. Jeszcze nie ćwiczyliśmy jej z podkładem, więc nie wiem, czy nam wyjdzie, ale się postaramy.
Ale ładnie krzyczeliście wcześniej.
Ale naprawdę, jestem wzruszony. Uwaga.
Kojarzycie?
Uwaga.
Kto ci to da? Duże pęcherze, jedzenie świeże, no kto ci to da?
Nocleg i spanie, obiad, śniadanie, no kto ci to da?
Sznurek i znaki, tubę lizaki, no kto ci to da?
Kto ci to da?
Kto ci to da?
Kto ci to da? Wyciąga gary i smaży skwary.
Kto ci to da?
Soki i wody. Kto ci to da? Aha.
Wszystko to damy, no tylko mamy, no to ci to da. Kto ci to da?
Kto ci to da trzecia? I kto ci to da? Uwaga! Rzadkie nazwisko, krzywe przezwisko,
kto ci to da? Piankę chłodzącą, rozgrzewającą, no kto ci to da? Dzionek urlopu i święty spokój, no kto ci to da? Kto ci to da?
I
To tylko pielgrzymka ta
dostarczy ci wrażeń i
przygód co dnia. Gdy tylko pokochasz Ją, tak wiele ci da. Jeszcze raz. To tylko pielgrzymka ta dostaje ci wrażeń i przygód co dnia.
Wrażeń i
Gdy tylko pokochasz ją, tak wiele ci da.
kuchnia co dnia. Jeszcze nie, jeszcze nie, przepraszam. Falstart.
I kuchnia co dnia wyciąga gary i smaży skwary, no kto ci to da?
Kuchnia co dnia. Smaży skwary. Masz to co dnia. Soki i wody, coś tam, coś tam, bo ci to dał.
Soki z kto ci to dał? Nasz pielgrzymkowy dobrodziej nowy, no kto ci to dał?
Kto ci to dał?
Kto ci to dał? Milion pęcherzy już mam, nie mogę już chodzić, au, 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 au. Pieczone ręce i karki, au, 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 au.
Ręce i coś tam.
Odliczam do końca dni, gdy stanę przed obrazem matki mych dni. I wtedy powiem jej, że tak kochać ją chcę. Odliczam końca mych dni, gdy stanę przed obrazem matki mych dni. I wtedy powiem jej, że tak kochać chcę.
Tak kochać ją chcę. I to, no właśnie. Tym samym chcielibyśmy ogłosić, że Sakrosong Wołczyn 2012 ogłaszamy za zakończony.
Oj, to...
A za chwileczkę zapraszamy na obiad.
Ale teraz brakowało czegoś jednego.
No to teraz, żeby odzwierciedlić, no gratuluję.
Dla prowadzących hej!
Hej!
Dla prowadzących hej! Hej!
Aha, mamy jeszcze coś. Mamy jeszcze coś. Teraz przed modlitwą, zanim się pomodlimy przed posiłkiem, to mamy jeszcze coś. Prosimy już wszystkich tutaj przed te schody. Stajemy w trzech, czterech rzędach, kto ile może, tak? Ale wszyscy, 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 koniecznie wszyscy. Bo to musimy być wszyscy. To jest przygotowane, więc... A już oddaję, przepraszam. Już oddaję i wszyscy, ale wszyscy.
Stajemy w czterech rzędach na tym polbruku czerwonym.
Stajemy, stajemy. Bo wiecie, żeby zjeść dobrze obiad, to trzeba najpierw dobrze zrobić miejsce. I to będziemy teraz robili miejsce na obiad.
Dobrze, stajemy wszyscy, słuchajcie, w jakichś takich dwóch rzędach, dwóch albo trzech rzędach, wzdłuż tutaj schodów, proszę bardzo, obok siebie, trochę dalej od schodów, bo będzie trzeba dużo miejsca, tak żeby każdy mógł swoje ramiona tak na bok rozłożyć, o, tak, na taką szerokość, po kilka osób, uwaga. Monikę proszę tutaj, Monikę, Monia, Monia, gdzie jesteś?
Moniś, dziecko kochane, chodź tutaj.
O, jest, jest, Monikę i ktoś jeszcze, kto zna pokazywanie do Jestem rybakiem Pana.
Jest gwiazda.
Nie robakiem, tylko rybakiem.
Ja znam.
O, teraz to będą gwiazdy.
Monika, mogę z tobą? A mogę ja?
Damy radę.
Przypominamy pokazywanie. Jestem rybakiem Pana, więc zarzucam sieci swe, kiedy troski mnie przygniatają. Chlub, chlub, ja topię się, ja topię się. I tutaj wszyscy do ziemi niziutko. Ja nie mogę, bo ja do mikrofonu muszę. Tak? Potem druga. Pan Jezus mym przyjacielem, On ratuje z toni mnie, wyciąga do mnie rękę, ja mocno trzymam się i płynę już. I potem do tyłu możemy i płynę już, tak?
Na plecach.
O, dobra, to zaczynamy. Uwaga. I jestem rybakiem Pana, więc zarzucam sieci swe.
Jestem.
Kiedy troski mnie przygniatają, chlub, chlub, ja topię się, ja topię się, niżej, ja topię się, ciruriru, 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 riru, ciruriru, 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 riru, pan Jezus mym przyjacielem, On ratuje z toni mnie, wyciąga do mnie rękę, jak mocno trzymam się i płynę już, i płynę już, ciruriru, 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 riru, i ciruriru, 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 riru, szybciej!
Ja.
Jestem rybakiem Pana, więc zarzucam sieci swe, kiedy troski mnie przygniatają. Chlub, chlub, ja topię się, ja topię się, ja topię się, Pan Jezus! Pan Jezus mym przyjacielem, On ratuje stoni mnie, wyciąga do mnie rękę, ja mocno trzymam się i płynę już. I płynę już. Shiruliru, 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 shiruliru. Brawo, brawo, brawo. Teraz tak jak będziemy sobie stali, to ksiądz Dariusz przejdzie się.